Próbujemy właśnie razem z Julą odtworzyć nasz ulubiony makaron. Tutaj już mamy kurczaka, na razie ścieramy cytrynę. Makaron ugotowany i jestem mega ciekawa, jak to nam wyjdzie. Oby był podobny, bo to jest dosłownie najlepszy makaron na świecie. Właśnie do akcji wkroczyła moja mama, bo nam coś trochę nie szło. Bo nie mamy totalnie przepisu na ten makaron. On teoretycznie jest w takim sosie cytrynowym z kurczakiem. No i nasz sos miał teoretycznie tę cytrynę, ale coś nie było czuć, więc mama tutaj pomaga. I mamy nadzieję, że z jej talentem coś wyjdzie, bo nam nie poszło. Dobra, skończyłyśmy. Teraz sobie będziemy tutaj nakładać i zaraz zrobimy... Dobra, wszystko już jest gotowe, teraz sobie nakładamy i potem będziemy ostatecznie testować. Dobra, już sobie tutaj nałożyłyśmy, tak się prezentują gotowe makarony i będziemy się zajadać. Hejka kochani, witam w dzisiejszym daily vlogu. Ja się przed chwilą ogarnęłam i zaraz wychodzę z domu, ponieważ pierwszy raz dzisiaj chcę pójść z Julą na lumpy. E, ogólnie, jak pewnie już wiecie, ostatnio od dłuższego czasu zrobiła się taka coraz większa moda właśnie na szukanie perełek w lumpeksach i ja w życiu nie byłam, e, tak wiecie, porządnie przeszukać wszystko, e, tym bardziej jeszcze na przykład w dzień dostawy, tak jak dzisiaj. Byłam dwa razy tak po prostu, że przeszłam sobie, bo akurat szłam z koleżanką i ona powiedziała, chodź zobaczymy, ale weszłyśmy, zobaczyłyśmy kilka rzeczy i dosłownie wyszłyśmy. Tak więc dzisiaj będzie taki mój pierwszy porządny dzień z szukaniem. Jestem mega ciekawa, czy coś się uda znaleźć. Jedziemy do takiego jednego z większych chyba w Gdańsku. Jeszcze właśnie dzisiaj jest dostawa, dość wczesna pora, tak więc mam nadzieję, że coś będzie. Chociaż szczerze mówiąc, jakoś szczególnie się nie nastawiam. Jemy sobie właśnie z Julą śniadanie, teraz wszystko tutaj sobie przygotowujemy. Mamy tosty francuskie i teraz jakoś je chcemy sobie ładnie tutaj ozdobić. Pokroiłyśmy kiwi, z którym były przygody <laughs> niezłe. E, mamy śliwkę, borówki, zaraz sobie tutaj ładnie wszystko chcemy ogarnąć. Zjedlibyście kiwi, które znaleźliście w metrze? My tak! Opukałyśmy je. Wypasz.
Umyłyśmy płynem do mycia naczyń.
Płynem do mycia naczyń. E, nastawiłyśmy do piekarnika, żeby zabić wszystkie zarazki.
Jemy.
Essa.
<laughs>
Essa. Ej, takie ładne, mega letnie to śniadanko nam wyszło. Essa. Dobra. Kochani, tak na efekt końcowy powiem wam, że wyszło nam serio fajnie. Ja mam właśnie z kiwi, z borówkami, z tym jogurtem i jeszcze ze śliwką. I Jula w sumie ma dokładnie to samo, ale tutaj inwencje twórcze różne. Napiszcie w komentarzach, które jest lepsze. <laughs> Juli czy moje?
Spadaj.
Nie, to też masz ładne. E, a właśnie sobie czemu żadnego nie wzięłam? No ale e, wygląda moim zdaniem serio ładniutko. Teraz jeszcze fotka na Instagrama poleci. E, na Instagramie się nazywam cookiemint, jak ktoś jeszcze mnie nie obserwuje. No i zaraz będziemy jeść.
Jeszcze mamy dżem.
No nie!
Mm, o, ciepłe.
Nie wiem, czy się nie poparzę. W takim olbrzymim skrócie mówiąc, coś nam z lumpem nie poszło, nie mamy nic, nic nie kupiłyśmy. E, teraz jedziemy do Julii, są trzydzieści dwa stopnie na dworze, my akurat stajemy w cieniu i jest tak gorąco, że się po prostu nie da żyć. E, I jeszcze są jakieś szumy tutaj i od budowy, od autobusów, od wszystkiego, więc więcej wam powiem, jak będziemy już, wiecie, w domu, na spokojnie. E, no ale coś z lumpem nie wyszło. To tutaj, o, teraz ładnie tutaj możesz wlewać.
Ale to jest gorące, nie dam rady. Ja się obleję, jak złapię tu.
Mm. Musisz tak na raz wlać.
Stara, ja się obleję.
Mm-mm.
Nie, możesz ty to zrobić, proszę, ja ci to mogę ponagrać. Tylko nie rozlej.
Nie, okej.
No, ja też nie mam. I co teraz?
I drugą jeszcze wlewasz?
Tak. Nie wiem, czy nie za dużo tej kawy trochę.
Robimy sobie właśnie frappuccino. Już mamy lód i wlewamy jeszcze kawusie. Potem jeszcze sobie... Jula się poparzyła. To tutaj mamy tutaj lody, jakby nam było za mało lodów i cukru. Ale się przynajmniej tutaj ochłodzimy i ogłuchniemy teraz od Thermomixa. Ale warto.
No, to będzie głośne. Upsi.
Uważaj, ej, bo tu leci wszystko. Wlewamy to teraz do blendera, bo cały Thermomix się rozlał po prostu po całej kuchni, zalał się kontakt jeszcze tam z tyłu. Więc jak nas prąd nie kopnie, to to wstawię, a jak nie, to tego filmu nawet nie będzie na kanale, jak nas kopnie prąd. Ale
Oliwka nic nie robi, więc <laughs> nie kopnie.
sprzątam. I będzie sprzątania po prostu nie wiem ile, bo jeszcze to jest słodkie. Ale teraz sobie tutaj zblendujemy. Mam nadzieję, że to się nie rozwali, bo ponoć może.
Tak, <laughs> może się rozwalić. Z plastiku będziemy pić najwyżej.
Będziemy pić, dodatkowo takie crunchy będzie.
Tak, <laughs> tak.
<laughs> Crunch, crunch. Challenge, uwaga.
Ja się boję.
Ale w ogóle konsystencja nam wyszła naprawdę bardzo.
No ale dobrze, dodajemy, dodamy lodu zaraz.
No, będzie git.
Teraz patrz, trzeba tak. Przelać to tutaj.
A!
Teraz dodamy lodu i będziemy tak na raty.
No razem, no zrobimy, ale uda się, kochani.
Uda się, uda.
Uwaga, wyszło nam. Tutaj mamy jeszcze z syropem karmelowym. W smaku jest serio dobre ee, i jak na to trzydzieści stopni przyda się. To jest takie mega zmrożone. Chillujemy sobie teraz u Julii, więc wam powiem, o co chodziło z tym lumpem. Ogólnie to jak tam przyszłyśmy, to już dosłownie samo przejście z przystanku e, tam na miejsce, co jest ogólnie jakby mega krótką trasą, było tak męczące, tak mnie słońce nagrzało, bo było już wtedy trzydzieści stopni, trzydzieści dwa, że tam weszłyśmy i tak na siebie patrzymy i mamy takie...
I przeszłyśmy się kilka wieszaków, tak wiecie, sobie e, przejrzałyśmy, ale było naprawdę tak dużo rzeczy, że jak na to wszystko się patrzyło, to wiedziało się, że nie ma opcji, żeby to w ogóle przejrzeć i ogarnąć, więc wyszłyśmy stamtąd mega szybko i wydaje mi się, że albo musiałabym pójść w dzień, w którym będę miała normalnie, wiecie, siłę, a nie po prostu wykończona przez tą temperaturę, albo tak, bo tak zdecydowanie, zdecydowanie, e, albo pójść do jakiegoś takiego mniejszego lumpa czy coś, bo tutaj serio się po prostu nie dało. Tym bardziej, że jeszcze była taka pogoda, że powietrze stało i po prostu jakaś tragedia. Ogólnie pogoda taka, że można było albo siedzieć sobie w basenie, albo ewentualnie na plaży w wodzie, ale jest taki problem, że Jula teraz się w ogóle nie może opalać, e, tak więc wszystkie takie jakieś opcje nam odpadały. No i chciałyśmy ciągle coś takiego sobie, wiecie, znaleźć, jakby nie że w ukryciu, ale wiecie, w cieniu.
Co ty zrobiłaś?
No to sobie robię rodzinkę w Simsach. E, wiecie, po prostu bez słońca, no żeby Julii nie narażać. I przez to właśnie mieliśmy problem z tym, co robić, bo jest taka pogoda, że się nic nie da. E, I <clears throat> skończyło się na tym, że sobie dzisiaj tak właśnie wychillowałyśmy, potem sobie z tej galerii wróciłyśmy do domu, zrobiłyśmy frappuccino, potem jeszcze jadłyśmy makaron, który wyszedł tak ostry. Jula, jak bardzo on był ostry, jak ty lubisz ostre? Jula lubi ostre, ja nie lubię ogólnie. Od jeden do dziesięciu.
Ja lubię, ale było strasznie ostro.
No, takie o, osiem, a ona lubi ostre, więc dla mnie to było po prostu dziesięć i zjadłyśmy go i tak. Nie wiem, jak to się udało, ale był dobry właśnie, jakby był mega, mega ostry, ale i tak się go chciało jeść.
No był dobry, dobry.
E, I teraz sobie też coś chyba jeszcze będziemy robić, taki po prostu dzień e, chillu i jedzenia. Ale raz na jakiś czas się takie po prostu nie była taka pogoda, że nic się nie dało innego zrobić. Tak więc sobie wychillowałyśmy i czasami tak trzeba, taki wiecie, reset. Ale przynajmniej w jakim towarzystwie pięknym, prawda?
Dokładnie.
Patrzcie w ogóle na to, jakie tutaj jest ładne niebo. A z drugiej strony coś takiego. A w ogóle to wygląda niebieskie! Jest szaro i w ogóle chyba będzie burza. Tak spontanicznie wyszło, że jestem teraz u Julii na noc e, i właśnie sobie oglądamy na Disney Plusie Wu-Tang American Saga. Jesteśmy dopiero na pierwszym odcinku, ale ja to chyba całe zobaczę. E, I Jula teraz właśnie poszła po płyn micelarny, będziemy sobie zmywać, zmywać makijaże. Język mi się strasznie plącze, e, ale ja już jeszcze sobie makaron z truskawkami, to jest po prostu dla mnie smak lata. Makaron z truskawkami to jest po prostu, o matko, takie letnie po prostu klimaty. Nie mogę, dajcie znać w komentarzach, czy w ogóle lubicie, bo zdania są, są czasami podzielone. Ja kocham, naprawdę. E, no i teraz już jest dwudziesta trzecia, a czuję się, jak byłaby jakaś trzecia, gdzie ja normalnie mam rozregulowany zegar biologiczny i mega późno chodzę spać. Tak dzisiaj pierwsza raz jestem wcześniej zmęczona i to jest chyba serio przez tą temperaturę. Po prostu wszystko się wokół tego obraca. Co? A bez kitu.
Poszłyśmy sp- Zapomniałam o tym, poszłyśmy spać o trzeciej i wstałyśmy o siódmej dzisiaj. Ej, to my spałyśmy cztery godziny! To dlatego. Ale może teraz sobie naprawimy nasze zegary biologiczne? Kto wie? Zrobiliśmy sobie właśnie z Julą śniadanie. Takie pancake'i, że nie wiem, czy kiedyś zrobiłam lepsze. Tutaj mam połowę z bieluchem, to jest w ogóle mój ulubiony serek właśnie do jakichś takich pancake'ów, owsianek, czegokolwiek. Do tego jeszcze Kinder Bueno pokruszone i sos toffee. I tutaj druga połowa jest taka bardziej owocowa, mamy dżem z czarnych porzeczek, truskawkowy, w ogóle takie sto procent mega dobre. I do tego jeszcze same czerwone porzeczki. I na środku jeszcze lody. Powiem Wam, że to tak dobrze wygląda, że po prostu nie mogę. Teraz się zabieram za jedzenie. E, Jula też tutaj już ma. I do tego jeszcze mamy nasze frappuccino, czyli nową obsesję dosłownie od ostatniego czasu. E, z sosem karmelowym, który się akurat tutaj troszeczkę zatopił, ale na takie ciepłe dni to jest po prostu zbawienie. Wróciłam teraz do siebie się ogarnąć i przebrać, bo ogólnie pogoda się totalnie zmieniła i w tej sukience po prostu zamarzła, dlatego teraz mam e, t-shirt i długie spodnie i paragon tu leży, bo mi teraz wypadł z torebki. I teraz jadę do galerii, do Julii, bo tam się właśnie spotykamy, kupujemy sobie jedzenie i jedziemy na zachód słońca na plażę czytać książki. Mam otwarte okno, jeżdżą motory, bywa, e, ale mam nadzieję, że zdążę jeszcze na taki, wiecie, w miarę fajny moment zachodu, bo już jest dość późno, chyba dziewiętnasta trzydzieści, no a zachód jest tak, nie wiem, dwudziesta, dwudziesta trzydzieści, takie najładniejsze, tak więc zobaczymy, jak to wyjdzie, ale tak czy siak myślę, że będzie mega vibe. Ostatecznie skończyło się trochę inaczej niż planowałyśmy, bo doszłyśmy do wniosku, że już za późno na plażę, musiałybyśmy za szybko wracać i byłoby już tak prawie totalnie ciemno, więc usiadłyśmy sobie na starówce. Teraz tutaj jest jeszcze jarmark, więc w ogóle jest mnóstwo osób, to po pierwsze, ale też jest klimacik i e, miałyśmy plan, żeby sobie usiąść na takich leżaczkach e, innych przy Motławie samej, ale akurat jest kładka otwarta, w sensie jest otwarta dla statków, ale zamknięta dla ludzi, podniesiona właśnie, e, więc sobie siedzimy tutaj, tutaj mamy karuzelę, Motławę w tle, więc i tak jest fajnie. E, I teraz ja wam powiem, że ogólnie nie lubię, już jest ciepły. Nienawidzę nawet, nie że nie lubię zimnego jedzenia, e, takich jakby jakichś obiadowych na zimno po prostu nie tknę. A ten pad thai tutaj chyba z pół godzinki sobie przeczekał, e, więc myślałam, że będzie serio lodowaty, a jest letni, więc jest git.
Wróciłam już do domu i powiem wam, że jestem tak strasznie padnięta, że po prostu nie mogę, a muszę jeszcze się umyć, zmyć makijaż i w ogóle napiłabym się jakiejś takiej gorącej herbatki, bo było tak chłodno na dworze, jak nie wiem kiedy, dosłownie nie pamiętam, kiedy ostatnio było tak zimno, no bo jest lato i jest zazwyczaj tak po dwadzieścia stopni, albo nawet w nocy, nie wiem, tak z osiemnaście czy coś, a teraz było czternaście, a ja byłam w samej bluzie i t-shircie i jeszcze się nie zapięłam, jakoś tak po prostu. Tak więc powiem wam, że zmarzłam. Zmarzłam i to porządnie, e, dlatego teraz się idę ogarniać. No i chciałam wam powiedzieć, że widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale oraz na moim Instagramie i TikToku, więc pa pa!